Tak. Czy ty czujesz, czy wy czujecie środowisko fliperskie, że przyczyniliście się mocno do tego wzrostu cen, do takiego owczego pędu, że zawsze będzie drożej, flipujmy na pierwotnym, na wtórnym, handlujmy cesjami. Czy jest coś na sumieniu takiego pod choinką, że kurczę, żeśmy to przyczyniliśmy się do rozgrzania tego rynku?
No tutaj Cię zaskoczę, no mam to z tyłu głowy.
Są wyrzuty sumienia?
Z jednej strony, jak czytam te gazety i gdzieś tam myślę sobie o tych osobach, którym uciekły mieszkania, które ja kupowałem jako dziurę w ziemi, ale z drugiej strony, jak spojrzę na klientów, którzy nabywają ode mnie mieszkania, to oni nigdy w życiu, ten rodzaj klienta, do którego ja trafiam, nigdy w życiu nie kupiłby tego mieszkania jako dziurę w ziemi i nigdy w życiu by finalnie to mieszkanie do niego nie trafiło.
Mhm.
Są osoby, które są bardziej podatne na ryzyko i kupują tego typu produkt i poczekają sobie dwa lata. Są osoby, które potrzebują mieszkania dzisiaj i gdyby nie ja tak naprawdę, gdy, gdyby nie moja osoba rezerwująca te mieszkania dwa lata wcześniej, podejmująca to ryzyko i wy, wybierająca najlepsze możliwe lokale na danej inwestycji, no to ta osoba w ogóle by takiego lokalu nie, finalnie nie miała, więc ja mam stałych klientów, ci klienci do mnie wracają, to są inwestorzy kupujący na wynajem, którzy po prostu kupują gotowy produkt.
Jasne.
W innym wypadku by tego po prostu nie zrobili, bo takiego mieszkania by nie było.